Święto Niepodległości. Czy tak naprawdę jesteśmy niepodlegli? Tak, że jest wspaniale, że Polska jest w rozkwicie. Ekstremalnie skandaliczne sytuacje. Jakoś Zachód zapomniał o nich, że jeżeli Izrael posunął się do takich ruchów na śmierć. Patrzmy szerzej. Pamiętajmy o naszej historii, żeby się nie powtórzyło. Czołem Polki i Polacy. Mam chwilkę czasu, więc czemu z niej nie skorzystać? Parę słów do was powiedzieć, nawiązać z wami jakże cenny kontakt. Wszyscy wiemy, zbliża się nasze święto niepodległości. Powiedzmy, może nie tyle święto niepodległości, ale dzień, w którym obchodzimy swoją niepodległość. I tak sobie zastanawiam się nad tym, czy tak naprawdę jesteśmy niepodlegli. Czy mamy co świętować w ten dzień? Oj, temat jest złożony i wielu tutaj się odnajdzie, znajdując argumenty, tak, że jest wspaniale, że Polska jest w rozkwicie, życie nasze jest przepiękne i jest usłane różami. Chociaż nikt normalny tak chyba nie myśli, bo wszyscy żyjemy w tej rzeczywistości, wszystkich nas otaczają te same problemy, te same bolączki, te same pytania, ta sama niepewność. Jak możemy żyć w niepodległej Polsce, jeżeli wokół nas dzieją się takie ekstremalnie, ekstremalnie skandaliczne sytuacje? Nawiązując tak do mojej ostatniej refleksji, do tego, co się wyprawia na Bliskim Wschodzie, czy też bezpośrednio za naszą wschodnią granicą na Ukrainie. Jak to wszystko się zmienia, prawda? Jak te wszystkie sojusze zaczynają się chwiać. Jak ta cała moda przemija. Wojenna moda. Czy wy to słyszycie, do jakiego absurdu zabrnęliśmy?
Już sam fakt, że w krainie U starają się już zwracać na siebie uwagę jak mogą, bo jakoś Zachód zapomniał o nich, albo udaje. <laughs> Udaje, że ma więcej innych ważniejszych spraw na głowie. Jakie to proste. Przerzucają naszą uwagę to z lewa, to z prawa. My w tym całym szaleństwie i obłędzie tej dezinformacji musimy sobie wyszukać chociaż część wiarygodnych, do których moglibyśmy się odnieść. Ja natomiast niezmiernie jestem przerażony tym, co dociera do nas, czy też z Ukrainy, czy też teraz z Palestyny. I nie powinniśmy przyzwyczajać się za szybko do tego stanu rzeczy, że to tylko gdzieś tam daleko. To nie u nas, więc nie ma problemu. Na razie. Mam nadzieję, że wszyscy, wszyscy za niedługo przekonają się, że to jest kolejny etap tego, do czego nas chcą wciągnąć. Nie dajmy się. Miejmy w pamięci te sceny mordowanych dzieci, bombardowanych obozów uchodźców. I miejmy świadomość, że jeżeli Izrael posunął się do takich ruchów, zapominając, że sam już nie tak dawno, jeszcze nie tak dawno, przechodził gehennę Holokaustu, a dzisiaj tworzy Holokaust Palestyńczykom, to coś tu jest chyba nie tak. Bijmy na alarm, bo sytuacja atomowa może wymknąć się spod kontroli w końcu. A tak naprawdę nikt z nas nie wie, jakie oni jeszcze mają ciekawe scenariusze do wdrożenia.
Ciężki ten temat dla mnie jest, powiem wam. I chyba nigdy nie przywyknę do tych dramatów, do tych nieszczęść. I mam z tyłu głowy nie tylko obrazki z czasów II wojny światowej, z tych ówczesnych dwóch konfliktów najnowszych, ale też mam obrazki w głowie odcinanych głów, porywanych cywili, dziennikarzy. Na zło nie ma dobrej recepty. Zła nie można zamilczeć, bo prędzej czy później będziemy się musieli z nim zmierzyć. Odwołuję się do was i do waszego współczucia dla wszystkich cywilnych osób, które skazane są na śmierć. I to nie takie, jakie my mamy wyobrażenie śmierci, odejścia wśród bliskich, kochających nas, opiekujących się nami na starość, tudzież w chorobie. Miejmy świadomość, że ci najsłabsi, że ci bezbronni mogą zginąć z dnia na dzień. Bez pożegnania, bez przytulenia, bez odpowiedniego pochówku. Nie zapominajmy, że wszyscy jesteśmy ludźmi. Bądźmy dla siebie dobrzy, żeby takie święta jak to 11 listopada mogły być obchodzone z radością, z powagą i z odwagą, bo nie wszystkim jest dane tą niepodległość utrzymać. Nie dajmy sobie tego wyrwać, tej pamięci. Nie dajmy ograniczyć naszej wyobraźni. Patrzmy szerzej. Pamiętajmy o naszej historii, żeby się nie powtórzyło. Czołem wielkiej, narodowej Polsce.